Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę teraz coś Ci powiedzieć. Coś ciekawego, coś wartościowego. Tematem tego filmu będzie magia w kwestiach relacji damsko-męskich. Znaczenie magii w relacjach damsko-męskich. Brzmi dziwnie, co? Nie wiesz, o co chodzi. Ciekawe. Magia? Co ma magia do relacji damsko-męskich? Czym jest magia? Większość osób myśli, że magia to jest coś niemożliwego, coś, co nie istnieje, coś, co jest tylko w filmach. Magia jest uważana za coś niemożliwego do zrobienia, za coś, co z naszej perspektywy nie jest możliwe, aby się stało. Magia kojarzy nam się z potworami i tak dalej. Czym jest magia? Czemu o niej teraz mówię? Więc magia. O co chodzi z tą magią? Magia zawiera w sobie coś innego, niż ludzie myślą. No dobra. Załóżmy, że magia to są właśnie rzeczy niewytłumaczalne, rzeczy, które nie wiadomo jak się stały, nie wiadomo jakim cudem coś się stało, to jest właśnie magia, okej. Więc tak, załóżmy, że ktoś coś osiągnął, coś zrobił i ty nie wiesz, jak ten ktoś to coś zrobił. Nie wiesz, jak on to zrobił. Okej. Ktoś coś zrobił, nie wiadomo jak tego dokonał. No, nie możemy sobie tego wyobrazić. Jezu, jak coś takiego można osiągnąć? Wróćmy do definicji magii. Definicji jest wiele, ale najogólniej rzecz biorąc można powiedzieć, że magia oznacza rzeczy, które nie wiadomo w jaki sposób się stały. Jest to niewytłumaczone. Jest to niewyjaśnione. Nie wiadomo. Niemożliwość. Czy jest jakiś związek między tymi dwoma elementami? Między znaczeniem magii a czymś takim, że ludzie robią różne rzeczy, osiągają różne rzeczy i nie wiadomo, jak oni je osiągają. I teraz ja nie chcę powiedzieć, że to jest magia, ale ja zadaję Ci teraz pytanie, czy istnieje pewne połączenie między tymi dwoma elementami?
Oczywiście, że tak. Właśnie podaliśmy sobie dwie różne sytuacje, które można w jakiś sposób ze sobą zestawić. Więc <laughs> magia oznacza rzeczy niesamowite, czyli oznacza rzeczy, które my w pewnym sensie podziwiamy. Podziwiamy te rzeczy, czyli nam się te rzeczy podobają. Chcemy takie rzeczy. Chcemy takich rzeczy. Chcemy je widzieć, chcemy je zrobić. Czyli magia kojarzy nam się w pewnym sensie z czymś pozytywnym. W pewnym sensie to jest takie lekkie. Ta pozytywna energia przy znaczeniu wyrazu magia jest lekka, ta pozytywna energia, ale jest. Ponieważ magia kojarzy nam się właśnie z czymś, co nam się podoba, co chcemy, czego chcemy. Więc ty, kiedy coś robisz, możesz coś zaplanować. I teraz załóżmy, że ty chcesz znaleźć w swoim życiu wymarzoną kobietę. No dobra, no to mogę na przykład powiedzieć sobie, okej, to po prostu będę żył tak, jak żyłem, będę robił to, co robiłem, no i w końcu ta kobieta się znajdzie. Proste, koniec. <laughs> Można pójść taką drogą. Można też pójść inną drogą. Można pójść drogą taką, w której ty jakby planujesz to, co się stanie. Ponieważ jeżeli przyjmujesz postawę, no, zobaczymy. Okej, poczekamy, zobaczymy, coś tu będę robił, nie wiem. Może ktoś do mnie zadzwoni, to wtedy sobie gdzieś z tą osobą pójdę. Zobaczymy. Może tam będzie dziewczyna, jeśli nie, to trudno, poczekam na inną okazję. Więc dużo ludzi żyje według modelu zobaczymy, co się stanie. Ich życie nie jest zaplanowane. No ale Dominik, no ja chcę żyć chwilą. Okej, nie ma problemu. Możesz żyć chwilą. Jeśli jesteś z tego powodu zadowolony, bardzo się cieszę. Nie zmieniaj tego, broń Boże. Bardzo się cieszę. Daj znać w komentarzu. Więc tak. Możesz zaplanować krok po kroku. Czyli tak. Chcę odnaleźć wymarzoną kobietę. Co musi się stać, żebym mógł tą kobietę odnaleźć? No, muszę umieć poznawać kobiety. Poprzez umiejętność poznawania kobiet rozumiem, że poznajesz kobiety i one są tobą zainteresowane. Według mnie na tym polega umiejętność poznawania tych kobiet.
Więc poznajesz kobiety, umiesz je poznawać. Okej, co muszę zrobić, żeby nauczyć się je poznawać? Muszę dowiedzieć się, jak nauczyć się je poznawać. Muszę zrobić to, czego się dowiem. Czyli teraz zwróć uwagę, że to, o czym my mówimy w tym filmie, we wszystkich filmach, to jest układanie pewnego rodzaju planu działania. Czyli to nie jest tak, że my sobie coś mówimy, no i coś tam sobie robimy i tyle, tylko ty układasz cały plan, ty wiesz więcej niż ta druga strona, czyli ty wiesz więcej niż ta dziewczyna, niż te dziewczyny, które będziesz poznawał, ponieważ te dziewczyny no po prostu sobie żyją z dnia na dzień potencjalnie, a ty jesteś osobą, która coś zaplanowała, ma jakiś cel i dąży do tego celu, ale przede wszystkim według jakiegoś takiego planu, który ona wcześniej już stworzyła, utworzyła. Czyli zwróć uwagę, że te drugie strony, z jakimi ci przychodzi się spotykać, <laughs> nie wiedzą o tym twoim planie jakby. I w tym planie nie ma nic złego, tak? No, po prostu robisz określone rzeczy, w których nie ma nic złego. Ale chodzi tutaj o to, że jakby ty jesteś kimś, kto wie więcej, ponieważ stworzył cały plan działania, przemyślał dokładnie swoje kroki i jego kroki nie są przypadkowe. Kiedy ty podejmujesz decyzję o rozwoju, naprawdę, to później dzieje się tak, że twoje życie to określony plan i w swoim życiu nie dzieją się rzeczy przypadkowe. I to jest niemożliwe, żeby zdarzyły się u ciebie rzeczy przypadkowe, jeżeli ty masz plan. Także tak naprawdę sytuacja wygląda tak, że w momencie, kiedy ty planujesz coś, to to nie jest tak, że później ci się to przydarza. Czyli kiedy ty planujesz, że okej, zrobię wszystko, żeby poznać moją wymarzoną kobietę, to to nie jest tak, że ty później po prostu poznajesz wymarzoną kobietę, tylko ty jakby już dużo wcześniej ją poznałeś w pewnym sensie, ponieważ ty już dużo wcześniej przygotowałeś plan, jak to zrobić, a jeżeli ty przygotowałeś dokładny, konkretny plan, który musi działać, jak to zrobić, to wtedy jest nieuniknione, abyś ty tą dziewczynę marzeń swoich poznał. Więc w pewnym sensie to, że ty ją poznajesz, nie jest jakimś czymś, czego ty się nie spodziewałeś. Jest to oczywiste, jest to naturalna kolej rzeczy. Ty już zrobiłeś to, co trzeba było zrobić, żeby taką dziewczynę poznać. Zrobiłeś to, więc to jest skutek. To jest jakby oczywisty skutek tego, że ty ją poznasz.
Na tym właśnie polega prawdziwa magia, prawdziwe znaczenie magii. I to znaczenie magii jest tak potężne, że zostało ono przekształcone w umiejętny sposób, tak aby ludzie nie mogli tego rozpoznać, tak aby ludzie nie uwierzyli w prawdziwą moc magii, tylko żeby myśleli, że to są tylko jakieś filmowe rzeczy niemożliwe i tyle, i koniec tematu. A tak naprawdę magia istnieje i prawdziwa magia jest czymś innym niż my znamy z filmów, tylko prawdziwa magia jest po prostu działaniem naszym, działaniem w świecie, ponieważ ja już teraz jestem w stanie zadecydować o tym, co się stanie za wiele lat, ponieważ ułożę określony plan i będę robił określone rzeczy i później otrzymam określony skutek, ale z pozycji, perspektywy osób wokół mnie nie wiadomo, jakim cudem to się stało w moim życiu, jak ja to zrobiłem. Dla nich to jest po prostu coś, co się stało i tyle. A tak naprawdę to jest magia, ponieważ ja steruję tym i jestem w stanie wytworzyć wszystko, co tylko mogę w swoim życiu. Taką moc masz ty. Taką moc masz dokładnie ty, który oglądasz to wideo. Z tą myślą cię zostawiam. Do zobaczenia.